Księżniczka Anna, siostra Karola trzeciego poważnie musiała zrezygnować z ważnych zajęć. Jego siostra długo wydawała się twarda i wytrzymała niczym skała, choć wszędzie wokół niej trwał chaos. Zgon wieloletniej monarchini był bowiem tylko wstępem do niezwykle burzliwego okresu w historii brytyjskiej rodziny królewskiej. Wszystko z powodu nieposłuszeństwa księcia Harry'ego, który najpierw wraz z Meghan Markle wystąpił w dokumencie Harry i Meghan, a potem wydał pełną szokujących szczegółów autobiografię Spare, ten drugi. Syn Karola trzeciego uderza wspomnieniami w niemal wszystkich członków najbliższej rodziny. Ale nie przez przypadek nie słychać z jego strony o żadnych kontrowersjach dotyczących Anny. Tak wielkim szacunkiem młodsza siostra króla cieszy się w rodzinie. Problem w tym, że nadmiar obowiązków ciążących na barkach księżniczki zaczyna coraz wyraźniej odbijać się na jej zdrowiu. Wśród ekspertów od rodziny królewskiej długo pokutowało przekonanie, że księżniczka Anna jest niezniszczalna. A każdy przypadek opuszczenia przez nią ważnych dla royalsów wydarzeń było traktowanym w kategorii sensacji. Coś takiego miało miejsce w zasadzie tylko na krótko w dwa tysiące szesnastym roku. Anna nie dała się infekcji nawet, gdy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jej mąż otrzymał pozytywny test na COVID dziewiętnaście i nie musiała przerywać pracy. Niestety, koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku okazał się trudny dla całej rodziny królewskiej. Ogrom zajęć podejmowanych przez córkę Elżbiety drugiej zaczął systematycznie odbijać się na jej zdrowiu. Media donoszą, że pierwsze problemy pojawiły się na jesieni, a naprawdę poważna choroba uderzyła w księżniczkę pod koniec grudnia. Młodsza siostra Karola trzeciego najpierw odpuściła bożonarodzeniowe spotkanie rodziny królewskiej w Sandringham, a potem ominęło ją również przyjęcie noworoczne, jak poinformował rzecznik Royalsów. Powodem nieobecności księżniczki była bardzo poważna infekcja górnych dróg oddechowych. Obecnie arystokratka powoli dochodzi do siebie, ale o powrocie do książęcych obowiązków na pełnych obrotach na razie nie może być mowy. Magazyn Życie na gorąco w ślad za brytyjskimi mediami podaje, że księżniczka Anna usłyszała kategoryczne polecenie ze strony lekarzy. Musi zwolnić tempo, ponieważ wzięła na swoje barki zbyt wiele. To sporych rozmiarów problem, ponieważ w obowiązkach nie mogą jej pomóc mąż i dzieci. Wiele lat temu córka Elżbiety drugiej zdecydowała wraz z ukochanym, że ich potomkowie nie będą nosić tytułów królewskich. Dlatego są mile widziani na rodzinnych spotkaniach. Ale nie reprezentują publicznie rodziny królewskiej.